Witamy z powrotem w drugim sezonie Playmo High. Świeci słońce, ptaki. Zaraz, zaraz. Stop! Tu akurat nie chciałem wchodzić. Do więzienia miasteczka Playmo. Cześć, Eddie. Będziesz mieć towarzystwo. Żabie oko, czy jakoś tak.
Rybie oko! Kapitan Rybie Oko!
Hej, kolego, w samą porę. Zaraz śniadanie. Dzisiaj sałatka z tuńczyka.
Do diabła! Nie znoszę ryb! Ale <laughs> i tak dostanę zaraz cheeseburgera!
Naprawdę? Gotują tu dla ciebie ekstra? Kawałek Marsa został wczoraj sprzedany na aukcji w Nowym Jorku za ponad 200 tysięcy Playmo dolarów. Fragment ważący zaledwie 3 tabliczki czekolady pochodzi z meteorytu, który spadł na pustynię w Maroku.
O, Inka, za kawałek kamienia z Marsa można skasować 200 tysięcy Playmo dolarów. Nie powiem, przydałoby mi się.
200 tysięcy Playmo dolarów.
No, no, no.
Pod koniec roku Robert wyruszy na pierwszą misję Playmo na Marsa.
Ha, to przecież ja!
Robert dopiero niedawno znalazł się na pierwszych stronach gazet, kiedy napastnik Eddie Meloni próbował obrabować z nim bank.
Próbowałeś obrabować bank z robotem? W życiu bym nie uwierzył. Co? Czemu?
Śniadanie dla panów.
Nie dla mnie. 3, 2, 1. Idziesz ze mną!
Ja? Nie ma mowy.
Tak, ty! Pomożesz mi znaleźć tego robota. Ale najpierw trzeba stąd się ulotnić. Dalej, do kryjówki!
Ale ja się boję latać. Niedobrze mi. O niebiosa. Przez moment odebrało mi mowę. Dokąd kapitan Rybie Oko chce zabrać Ediego? I po co mu Robert? Nieźle się zaczyna. O, tam stoi Bennett. W szpitalu? Wow, jak nisko leci!
Bennett! Jesteśmy tu, żeby zobaczyć dziecko. Nie helikopter.
Oj, chyba będę musiał skorygować obliczoną datę urodzenia. Państwa córka urodzi się chyba jeszcze przed Sylwestrem.
Córka? To oznacza, że... Juhu! Będziemy mieli małą siostrzyczkę!
Wolałbym młodszego brata.
Licz się ze słowami. My, dziewczyny, mamy teraz przewagę.
Nasza mała zawita jeszcze przed Sylwestrem? To super! Wtedy jeszcze Robert pozna dziecko.
Dlaczego wtedy jeszcze?
A zapomniałem wam powiedzieć, w Sylwestra Robert leci na Marsa.
Co?
Co? Tak, no ale przecież wiadomo było, że... Czy nie?
Ale skarbie, mogłeś nam to wcześniej powiedzieć. <laughs> Ale ja nie chcę, żeby Robert leciał na Marsa.
Roberta zbudowano po to, by leciał na Marsa.
Ale ja chcę, żeby Robert został z nami. Czy nie może inny robot polecieć na Marsa?
To niemożliwe, Liso. Wiesz przecież.
Jestem teraz mokry. Robert nie wymaga czyszczenia ani podlewania.
Robert! Jestem po prostu smutna. Nie rozumiesz tego? Lisa, ojej. Robert, to było nietaktowne. Więcej współczucia.
Dlaczego nietaktowne i jakie współczucie?
Może powinienem jeszcze zaprogramować Robertowi uczucia. <laughs> To chyba nie jest zły pomysł. Przepraszam, czy mogę w czymś jeszcze pomóc? O nie, dziękuję. Już wychodzimy. Cóż za zamieszanie od samego rana. Najpierw ucieczka z więzienia, potem kłótnia o Parkerów, a teraz pan Parker chce jeszcze zaprogramować Robertowi uczucia. O ile się to uda. Dobrze, że dzisiaj, pierwszego dnia po wakacjach, lekcje zaczynają się trochę później. O, już widzę Benneta i jego przyjaciół. Ale gdzie jest Lisa? Dziwne. Lisa powinna dawno tu być.
Może już jest w klasie?
Ała! <laughs> Trafiony, zatopiony. Raczej ty zaraz będziesz. Pogięło was? O rany. Rzucanie w kogoś przez okno jest naprawdę niebezpieczne. W zasadzie powinienem to zgłosić nauczycielowi. Ale gdzie on jest? A, już idzie. Panie Coleman! Panie Coleman! Nie teraz. Muszę pilnie porozmawiać z moimi uczniami. Panie Coleman!
Hej, Lisa, tu jesteś. Już się o ciebie martwiliśmy. Musiałam trochę pobyć sama. Naprawdę nie chcę, żeby Robert leciał na Marsa. Co on tam trzyma? Wygląda mi to na zdjęcie ściganego. <clears throat> Słuchajcie wszyscy. Rabuś Eddie Meloni uciekł z więzienia z kapitanem Rybioko. Policja prosi mieszkańców miasteczka Playmo natychmiast zgłaszać, jeśli zobaczą coś podejrzanego. Za każdą wskazówkę obiecana jest wysoka nagroda. Wow, nagroda! No, nie ciesz się za szybko, Darren. Kapitan Rybie Oko ma wielką podwodną fortecę. Nie tak łatwo znaleźć tych rzezimieszków. Wow, niezła norka. Nie to, co moje złomowisko. Złomowisko? No cóż, że tak powiem, moja przyczepka kempingowa. Więc gdzie teraz znajdziemy tego twojego robota? No więc, dobre pytanie. A myślałem, że problem Ediego mamy z głowy. Grunt, żeby nie ukradł znowu Roberta.
Musimy w takim razie chronić Roberta bardziej niż kiedykolwiek wcześniej przed Edim i misją na Marsa. Dlaczego przed misją na Marsa? Nie chcę, żeby Robert leciał na Marsa. Nie możemy do tego dopuścić.
Co planuje Lisa? Chyba nie zamierza porwać Roberta. Ech, u Parkerów jest naprawdę przytulnie. I wkrótce poczuje to również Robert. Przy okazji, sprawdźmy, jak on się w ogóle miewa. Naprawdę jestem ciekaw, czy pan Parker poradzi sobie z uczuciami. Ciii. Słyszę jakieś głosy w gabinecie. Zauważyłeś już coś?
Robert dużo zauważa, bo dużo mieści w swojej pamięci. 150 terabajtów.
Nie, nie. Czy już coś czujesz?
Tak, temperatura pokojowa wynosi 23,2 stopnia i...
Nie, nie, no nie to miałem na myśli. Aha, chyba jeszcze pan Parker musi trochę popracować. W takim razie wracam do szkoły. O, już koniec lekcji. Hehe, wtedy złapiemy tych typków i skasujemy dużą nagrodę.
Ja za te pieniądze od razu idę na zakupy.
Ta, ale jak niby ich złapiemy?
Trzeba coś wymyślić, żeby Robert mógł zostać z nami. A masz już jakiś pomysł? Jeszcze nie. Ale jakoś nam się uda nie puścić Roberta na Marsa. My?
Już nie mogę się doczekać.
A może jeszcze porozmawiamy z tatą?
To nie ma sensu. Słyszałeś, co powiedział. Ech.
Pomocy! Ojej, coś musiało pójść nie tak przy programowaniu.
Wszystko tu jest takie piękne.
A jednak, drogi Robercie, faktycznie teraz jest pięknie i miejmy nadzieję, że tak zostanie.
Dlatego teraz dajcie nam kciuk w górę!